No i wybieramy zwycięzcę z poprzedniego odcinka, zobaczmy, kto skinka sobie zgarnie. Za każdy komentarz wam tam serdecznie, serdecznie dziękuję. Tamten film był dużo, dużo dłuższy, bo miał dwadzieścia kilka minut, ten jest nieco krótszy i mam nadzieję, że wam się spodoba. dziewięćdziesiąt dziewięć komentarzy, jeszcze raz za każdy dziękuję. Zobaczmy, kto skinka sobie zgarnie i zgarnie go King Terror tysiąc. Gratulacje stary, jeżeli trade link w opisie kanału masz, to skinkę już dostałeś, a wy w dzisiejszym odcinku do zgarnięcia macie na przykład, co ja wam tutaj mogę sypnąć? Kosmiczną pustkę. Jaki to jest stan? Mocne zużycie. Wydaje mi się, że skinek i tak ładny, więc jeżeli chcecie go zgarnąć, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. No i oczywiście, jeżeli was wcześniej na C S G O Skinsie nie było, bądź jeżeli chcecie sobie wpaść i jakąś skrzynkę otworzyć, to klikajcie sobie tutaj plusik i w tym właśnie miejscu wpisujcie sobie kodzik genetyczny. Daje wam on dziesięć procent bonus do depozytu i dwa złote dziesięć groszy na start, plus prezent do każdego doładowania skinami. I oprócz tego również, używając kodu genetyczny, macie szansę na zgarnięcie którejś z tych trzech kosek, czyli na przykład Bowie Knife Autotronikę, wpłacając dyszkę, Shadow Daggersów, Slaughterów i Bowie Knife Autotronikę wpłacając piętnaście ziko, bądź jeżeli chcecie wpłacić sobie coś tam więcej, to wpłacając stówkę macie szansę na zgarnięcie każdej z tej, z tych kos. Ja nie potrafię się wysłowić, ale mam nadzieję, że i tak wszyscy to rozumiecie. Im wyższa wartość doładowania, tym większe szanse na prezent, ale pamiętajcie, że wpłacać tylko i wyłącznie z głową i tylko i wyłącznie jeżeli macie ukończone osiemnaście lat, a my już przejdźmy do odcinka. Twoje stare skiny już ci się znudziły? Wpadnij na Pirate Swap i wymień je na zupełnie nowe w zaledwie kilka kliknięć. Cały proces jest niesamowicie szybki i intuicyjny, a to oprócz wymiany skinów na stronie możesz również zdobyć darmowy balans, wykonując proste zadania. Dodatkowo przy użyciu kodu genetyczny w tym właśnie miejscu otrzymasz trzydzieści pięć procent bonusu do wpłaty. Zaglądaj koniecznie, link w opisie. Dobra mordeczki, dzisiaj większy budżet i przyciśniemy sobie sto jakichś C S-owych skrzynek. Jakich? Na to jeszcze nie wpadłem, więc zobaczmy. Mamy tutaj Fevera, który jest dobrą skrzynką, kosztuje dwadzieścia złotych. No i kurczę, zastanawiam się, no ten Fever wcale by nie był najgorszy, jak mam być szczery. Gdzie on tutaj jest? Dlaczego go tutaj nie ma? Counter-Strike Cases. No i nie ma go tutaj. Halo, Fever, gdzie się schowałeś? Tutaj też go nie ma. Czyżby Fever był tylko na Case Battlach? Nie no, coś mi tutaj nie gra. Gdzie jest Fever? Ty, Fever chyba, że... A nie, Fever jest oczywiście tutaj, w zbrojowni. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy A W P Printstream, mamy tutaj Rare Special Item, czyli koskę, którą może być na przykład Ruby za trzydzieści sześć koła. Albo kolejną opcją jest na przykład skrzynka Dreams and Nightmares, gdzie mamy jeszcze szansę na inne koski, ale tutaj czerwone są z kolei dużo, dużo słabsze. Fracture też nie jest złą opcją, bo mamy Digla Printstreama i mamy szkielety, ale wydaje mi się, że jednak ten Fever będzie opcją Najlepszą, więc przejdźmy sobie do Fevera w sumie na normalnych otwarciach póki co. No i będziemy musieli trzydzieści trzy razy kliknąć po trzy otwarcia. Nie robię żadnych tutaj, kurczę, jesterów, nie robię żadnych szybkich otwarć. Później oczywiście zrobimy sobie trochę case battli, ale stój! Nie no, już myślałem, już myślałem, pierwsze otwarcie, ty. Złoto osiemdziesiąt, no nie jest to dobry drop, no niestety, no tutaj ani fioletowe, ani niebieskie za dużo nie zwrócą. Sprawdźmy, czy jest w sumie jakiś fioletowy, który cokolwiek tutaj daje. No T P dziewięćdziesiąt w dobrym stanie, tutaj jest czterdzieści trzy złote, dwadzieścia siedem jeszcze w Factory New. E, ten Serpent Strike, no podobnie, ale generalnie to celujemy raczej róż albo czerwień. A oczywiście najlepiej by było, gdybyśmy e, dostali złotko. No i co? I lecimy. Trzecie kliknięcie, czyli dziesięć otwarć praktycznie już za nami. W tym momencie nawet już dwanaście. No i zobaczmy, czy coś jeszcze tutaj wpada. No niestety nie wpada. Daj mi kosę. No naprawdę, jedna kosa to jest moja jedyna prośba. Budżet kurczy się ogromnie. I nie wiem, jak ja to w sumie policzyłem, że, że jakim cudem ma mi to wszystko starczyć. No ale dobra, otworzymy tyle skrzynek, ile po prostu możemy. W tym momencie piętnaście plus trzy, osiemnaście otwarć za nami i dopiero pierwsze złoto w dwudziestym pierwszym otwarciu. Ja pierdzie... Nie złoto, kurwa, co ja gadam. Złoto to by było dobrze, gdyby było, ale pierwszy różowy yy, w dwudziestym pierwszym otwarciu. Tutaj dwadzieścia cztery już leci, dwadzieścia siedem też nic nam nie odda. No i teraz trzydziestka. Po trzydziestce już lecimy na case battle. Stój, Searing Rage. No dobra, no chociaż tyle. Factory New chociaż jakiś Minimal Wear. No pierwsza skrzynka, która tak naprawdę jakkolwiek była blisko chociaż zwrotu. No i zróbmy sobie to. dwadzieścia skrzyneczek, klikamy sobie tutaj instant, dwa na dwa i liczymy na koski. No tutaj koski to są solidne pierdolnięcie. Oczywiście szansa na tę koskę to jest jedna na trzysta dziewięćdziesiąt coś tam, czy trzysta osiemdziesiąt coś tam. Yy, I co? No, no, no po prostu, no nie jest zbyt duża szansa, ale ja wierzę, że jednak te złoto da się tutaj dostać. Wierzę, że to jest nawet mało powiedziane, bo ja widziałem, jak ludzie dostawali złoto z tej skrzynki. A jeżeli nawet nie złoto, no to mamy nadal tę A W P Print Stream, która też swoje zwraca. A jak robimy case battle'a na cztery osoby, to jest to cztery razy większa ilość skrzynek otworzonych, bo widzicie, robimy case battle'a na dwadzieścia skrzynek, a otwieramy jednocześnie osiemdziesiąt. Więc szansa na dostrzeżenie tutaj jakiegoś ciekawego dropiku jest większa. No i lecimy z tym dalej. pięć skrzynek póki co za nami. I tylko jeden różowy. I to jeszcze K O Factory. Jakby to był chociaż ten gloczek Shinobu albo nie wiem. O, jest. Gloczek Shinobu. Spoko. Zawsze jest to nieco, nieco droższe. I skinek też ładny, grywalny, co by nie gadać. Z takim gloczkiem jak się biega, to nikt się nie powstydzi.
Tutaj też, bo te mili w sumie coś dropi, nie wiem, a ten Chopa Factory New za osiemnaście złotych nagle jakiś z dupy przez te manipulacje rynkowe, to to jest szok naprawdę, jak te skiny w Factory New wystrzeliły. Ja będę musiał przejrzeć sobie zaraz mój ekwipunek po tym odcinku, żeby poszukać e, w magazynach jakichś skinów w Factory New. To nawet nie muszą być, jak widzicie, e, fioletowe, różowe, czerwone skiny w Factory New, a nawet takie skiny e, typu niebieski Factory New potrafią być dużo, dużo więcej warte. A ja skrzynek w samym C S-ie też otwieram w pizdu. Może nie tyle co na C S G O Skinsie, bo nie widzę w tym za bardzo sensu, ale też otwieram w pizdu i kurczę, no... No tych skinów się zbiera. Mam chyba z osiem magazynów. Jeden to jest junk, w nim jest chyba tam z tysiąc itemów i są właśnie takie jakieś niebieskie, fioletowe skinki, czasami różowe, które są po prostu za tanie, żeby wam je rozdać. Niedługo też będę nagrywał odcinek z Pirate Swapa, żeby pokazać wam, jak to wszystko działa i też na pewno przydadzą mi się te skinki wtedy. A my robimy tego Case Battle'a jeszcze raz, no i w tym momencie już pęka bariera ilu? siedemdziesięciu chyba skrzynek. A ogólnie, jakby patrzeć na całokształt, patrzeć legitnie, bo co by nie mówić, to my otworzyliśmy już sto sześćdziesiąt łącznie z tym Case Battlem, plus trzydzieści na normalnych otwarciach, to prawie dwieście skrzynek już w dzisiejszym odcinku otworzyliśmy. Właśnie tych Fever. I jeszcze żadnej koski niestety nie ma. Miejmy nadzieję, że w tym Case Battle coś się zmieni. Jeżeli nie koska, to niech będzie przynajmniej jakiś czerwony skinek. Daj coś, daj coś, daj coś. Póki co, no ja chciałbym jakoś to skomentować, tylko że jest dosyć ciężko, bo nic tutaj kompletnie się nie dzieje. Więc chwilowo zamknę mordę i dam wam trochę pooglądać tutaj samego otwierania. Signal, nie, nie signal, control. Nie, nie potrafię zamknąć mordy, ty, ja mam A D H D, przepraszam, przepraszam. Nie chcę, żeby to było jakąś tutaj moją wymówką, ale nie potrafię zamknąć mordy czasami. Szczególnie jak nagrywam odcinek, to ja czuję taki przymus, yy, przymus, nie przymus, bo robię to sam z siebie, ale po prostu, że ciągle chcę do was mówić, że nie chcę, żeby była cisza, nie chcę, żeby była nuda, nie, tylko ciągle chcę nawijać makaron na uszy, nie no, a tak poważnie to po prostu komentować to, co się dzieje i, i po prostu sobie z wami popierdolić, bo co by nie gadać, to jest jednak fajny luzik, fajnie można sobie z wami pogadać, nawet jeżeli nie słyszę odpowiedzi z drugiej strony, to później zobaczyć, że wy to rzeczywiście oglądacie. Niektórzy całość, niektórzy na przykład do połowy, niektórzy tylko pierwsze dziesięć sekund, żeby zobaczyć, czy wygrali skina. No ale nadal jest mi mega, mega miło, że wy to rzeczywiście oglądacie i że rzeczywiście tutaj na kanale jesteście i, i po prostu fajnie mi tak do was pogadać. A zobaczmy trzy ostatnie skrzynki, czy uda nam się wygrać tego Case Battle'a. Nawet jeśli się uda, to nie oszukujmy się, to nie będzie żaden profit, ale i tak fajnie by było to wygrać, żeby było chociaż lekki cashback. I ostatnia skrzynka.
Chyba to mamy. No, mamy to, ale to widzicie, siedemdziesiąt dwa złote. Te skrzynki są takie, że tutaj generalnie możecie rzeczywiście trafić coś mocnego, tylko że szansa właśnie jest jeden na czterysta na kosę, mniej więcej, już w przybliżeniu, nie będę wam tutaj mówił dokładnie. I y, jedną na trzysta otwarć to jest A W P Print Stream. No ale, co by nie gadać, szansa jest. A my robimy kolejne dwadzieścia otwarć. W tym momencie właśnie przekroczyliśmy granicę yy, otwarć stu solowych, tylko moich. No i co? Zobaczmy, czy może po tych stu moich w końcu coś ciekawego uda się dostać. Jest to jedna chyba z najnowszych skrzynek w C S ie, o ile nie najnowsza ten Fever, yy, bo tego Genesis Terminal to, to ja tego nie liczę, bo to jest straszne, straszne gówno, ale... No kurczę, no bardzo lubię Fevera, no nie będę ukrywał, no z Fevera podczas tego, gdy ta skrzynka była zbugowana, nie wiem, czy wy pamiętacie, że ta skrzynka była zbugowana na samym starcie. Kiedy ta skrzynka wyszła, to wszyscy byli podnieceni, bo mnóstwo, mnóstwo osób kocha szkieletony, ja też kocham szkieletony i kurczę, otwierałem tej skrzynki nie wiem ile, z pięćdziesiąt, wydaje mi się, że luźno i kurczę, trafiłem kosę. I była ta skrzynka zbugowana, bo ja chyba wam w końcu nie powiedziałem, w tym sensie, że tutaj trafiając jakiegokolwiek szkieletona, to mieliście na przykład dziesięć procent na Ruby, mieliście dziesięć procent na jakiegoś Sapphire'a, dziesięć procent na jakiegoś tam innego Dopplera czy cokolwiek, czy nawet wyższe procenty i mniejszą szansę mieliście na zdobycie na przykład, nie wiem, szkieletona Safari Mesha niż na trafienie Sapphire'a. Czajcie to? Większą szansę mieć na pierdolonego Sapphire'a niż na Safari Mesha. A co ja trafiłem? Tak, nie pomyliliście się. Pierdolonego Safari Mesha. Naprawdę, to był dla mnie taki szok, tym bardziej jak zobaczyłem to, że każdemu dropią te e, Ruby, że każdemu dropią te Sapphire'y, że każdemu dropią te Black Pearle i tak dalej, a ja dostałem pierdolonego Safari Mesha. Oj, tego Case Battle'a wygrywamy, ale mamy z tego tylko osiemdziesiąt złotych. No i jak to wygląda z naszymi punktami? dwanaście tysięcy punktów. Odbiorę sobie tego Edgelorda i zrobimy ostatniego Case Battle'a na sześć skrzyneczek Fever, żeby już to dookrąglić. No niestety nic ciekawego z tych Feverów póki co nie dostrzegliśmy, no a to dziwne szczerze, bo naprawdę skrzynek poszło trochę yy, i co, no, no kurde, spodziewałem się czegoś lepszego. Jeśli chcecie, żebym otworzył jakąś jeszcze skrzynkę sto razy, może niekoniecznie skrzynkę Bravo na przykład, bo to byłby duży, duży koszt, ale jakąś inną skrzynkę, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak otwieram, nie wiem, yy, Dreams and Nightmares tą z Butterflyem, Emeraldem, czy cokolwiek innego, to dajcie mi znać w komentarzach. Ja chętnie dla was taki odcinek zrobię. I mamy pierwszego czerwonego, tylko dlaczego to jest Famas Bad Trip? Dlaczego to jest Famas... Dziękuję, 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 dziękuję. Nie no, kurwa, well worn. Da mi się bardziej napluć do mordy? Dwa czerwone pod rząd. Pierwszy to jest Bad Trip, a drugi to jest pierdolona A W P Printstream, to jeszcze w stanie well worn. Ja pierdolę, no. Czuję się oszukany w tym momencie, no po prostu czuję się oszukany. Robimy jeszcze jednego case battle'a, tym razem w trybie under. osiem feverów na cztery osoby. dwa na dwa. Kosa dla Adriana Alborosso. Nie widzę innej opcji w tym momencie. Może to być nawet pierdolony szkielet Safari Mesh. Cokolwiek. Tutaj już jest kwestia honoru, to już nawet nie jest kwestia kosy, skina, balansu, czegokolwiek, kurwa. Daj mi jakąś kosę. To jest już czterysta skrzynek blisko. Ja pierdolę, no co wy mi robicie? No do Fevera już wracać raczej nie będę. Nie mówię na pewno, ale raczej z tą skrzynką już dobrych kontaktów mieć nie będę. Kurde, no ostatnia skrzynka, daj te kosy po prawo. Dało jeszcze K O Factory, żeby móc sobie otworzyć jedną skrzynkę. Nawet nie, dwie, dobra. To robimy dwie. Cztery osoby tryb under. Ostatnia szansa, to już, to jest już naprawdę łapanie się brzytwy. Tonący brzytwy się chwyta i my jesteśmy tonący w tym momencie. Adrian, Michael Rosso, trafcie jakieś kurwa kosy. Ktokolwiek teraz tak naprawdę. I tak będziemy mieli wina. Nie, no nie. Nie, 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 nie. To jest jakieś kurwa nieporozumienie. No niestety, no. Skrzynki Fever. Nie, po prostu, po prostu nie. Rewolucji jedną sobie otworzymy. Dostajemy jeszcze banana cannon. No chciałbym być bananem w tym właśnie momencie. A hasłem w dzisiejszym odcinku niech będzie na przykład, a propos bananów, jaki jest wasz ulubiony owoc i co? I widzimy się jutro. Dzięki wielkie za oglądanie. Elo.